Patryk Surdyn po wygranej nad Gustavo Oliveira w, na K S W siedemdziesiąt dwa w Kielcach. Patryk, no nie chciałeś się boksować, widziałem.
E, witam wszystkich serdecznie. Czy nie chciałem się boksować? No takie było założenie na, na, na ten pojedynek. E, duża praca na nogach. E, nie daliśmy jakby rywalowi szans na, na to, żeby się rozkręcał. Gdzieś udało nam się chyba bardziej go trafić w stójce, gdzieś tam dwoma czy trzema ciosami na, jakby na przestrzeni całej walki. Chyba częściej trafiałem w stójce niż on, on nie mógł się ustawić. Dobra praca na nogach, dobra praca zapaśnicza, dobry, dobra kontrola w parterze. Spowodowało to, że, że ten pojedynek zwyciężyłem.
Czujesz lekki niedosyt, że no, nie udało ci się rozwinąć większych tutaj swoich umiejętności, że tak powiem, w stójce?
Myślę, że nie, no jakby te założenia na ten pojedynek były na, jakby na pracę, na pracę zapaśniczą. Ee, jedyne co, że nie udało się tej walki skończyć przed czasem w trzeciej rundzie, gdzieś czułem, że mam dopięty trójkąt rękoma, a później gdzieś, gdzieś rozpocząłem swojego rywala i gdzieś mogłem też skończyć walkę uderzeniami. Nie, nie udało się, wielka, wielka szkoda, ale na pewno to się przełoży, że te doświadczenie w klatce K S W na, na, na kolejne pojedynki.
Szukałeś, szukałeś tam miejsca sobie w parterze, żeby skończyć przed czasem. Widziałem, że pracowałeś dosyć nad zapięciem. Czy od początku miałeś taki plan, żeby właśnie skończyć przed czasem tą walkę, czy starałeś się po prostu wymęczyć jak najbardziej swojego przeciwnika, żeby e, no po prostu go bar- bardziej zmęczyć, że tak powiem?
Znaczy założenie na, były na, na, na pracę parterową, żeby w stu procentach kontrolować i, i jakby szukać, nie, jakby te momenty, jeżeli możliwość skończenia walki przed czasem, one się same pojawiają e, z przebiegiem walki. E, szukaliśmy ich, bo jakby takie momenty się pojawiały, nie udało się żaden tego w stu procentach i jakby nie, nie, nie udało się skończyć, jednak na pewno to się przełoży, to doświadczenie, czym dłużej w klatce jestem, tym na pewno na kolejne pojedynki się przełoży.
Jak twoje przygotowania do tej walki? Czy e, miałeś jakieś problemy ze zrobieniem wagi, czy inne jakieś kontuzje, które mogły cię wyeliminować z startu?
Nie, to był długi okres przygotowań, na pewno tam w okresie przygotowań pojawiły się jakieś mikrourazy, ale wielkie, wielkie tutaj wsparcie Centrum Rehabilitacyjnego Medicor, mojego trenera Adriana, Adriana Mleszka z Ośrodku Rozwoju Sportowca, który czuwał ciągle nad moim ciałem, moim zdrowiem, na tym, żeby, żebym był w stu procentach gotowy do startów i wielkie dzięki dla, dla, dla nich wszystkich za, za to, że, że mogłem wyjść i zaprezentować swoje umiejętności.
Widać, że dobrze przepracowany okres przygotowawczy do tej walki, e, jeśli, jeśli chodzi o twój parter, bo oglądając walkę widziałem, że no ciekawie w tym parterze po prostu zwijałeś, próbowałeś, byłeś taki no kreatywny, świeży, że po prostu e, czułeś się dobrze w tym parterze i chyba, chyba to faktycznie zrobiło tutaj największą robotę, mi się wydaje.
Na pewno no, gdzieś te elementy parterowe takie były założenia, jak nie ukrywam się, jeżeli chodzi o pracę stójkową, ja także się czułem dobrze, jakby nie widziałem żadnego zagrożenia, czułem się naprawdę swobodnie, dobry, dobry, dobry ruch, do, dobra praca, taka jakby fajna, nowoczesna, więc z tego się cieszę e, e, i mówię, jakby tu pokazałem pracę zapaśniczą, też pokazałem elementy stójkowe i na pewno z każdą walką będę pokazywał tych umiejętności coraz więcej.
E, jakie cele, jakie cele sobie stawiasz, e, jeśli chodzi o K S W? E, chcesz jak najwyżej e, tutaj, że tak powiem, e, zaistnieć?
Chcę się piąć w rankingu jak najwyżej, chcę jeszcze stoczyć jedną walkę w tym roku i zakończyć ten, ten rok z trzy zero i jakby zbliżać się do tego najwyższego, najwyższego topu, a na pewno te, te walki, które, które będą w przyszłości, na pewno będą powodować to, że będę mógł się, będę mógł się bić i prezentować coraz wyższe umiejętności w, w klatce.
A jak się teraz czujesz, powiedz mi?
Czuję się na pewno bardzo dobrze, jestem mega szczęśliwy z tego pojedynku, dziękuję wszystkim kibicom, dziękuję wszystkim osobom za, za wielkie wsparcie.
Super, no to dziękuję również za wywiad. Trzymaj się, stary. Wszystkiego dobrego dla portalu Pasja Sportów Walki. Dziękujemy bardzo.